Hej Sylwia, dziś są twoje urodziny, więc jednym z moich prezentów dla ciebie będzie ten filmik. A teraz kilka osób chciałoby ci złożyć życzenia.
Sto lat, Sylwia!
Hej Sylwia, chciałam Ci życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności w dniu Twoich szesnastych urodzin, żebyś sobie wybudowała dom w Norwegii i spełniała swoje najskrytsze marzenia.
Wszystkiego najlepszego.
Sylwia, z okazji urodzin chciałabym Ci życzyć wszystkiego co najlepsze, spełnienia najskrytszych marzeń, bardzo, bardzo dużo zdrowia, jeszcze więcej miłości, abyś przebrnęła jakoś przez tę szkołę średnią, e, zdała maturę najlepiej jak potrafisz, dostała się na wymarzone studia i robiła w życiu to, co kochasz. Życzę Ci również, abyś przeżyła same niezapomniane chwile oraz żeby otaczali Cię sami dobrzy, szczerzy i kochający ludzie. Wszystkiego najlepszego.
Ej, to nie nagrywało się! Ej, to się nie nagrało nic. To teraz się nagrywa.
Chcieliśmy coś nagrać, ale Bartek nie włączył guziczka. Sylwio, pozdrawiamy Ciebie bardzo serdecznie i przesyłamy Tobie najlepsze życzenia.
Jest? I życzenia urodzinowe i życzymy tobie, żeby spełniły się twoje wszystkie marzenia i żebyś się z nami kiedyś spotkała. I żeby ten prezent, który dostaniesz, a jest on bardzo fajny, był dla ciebie czymś wyjątkowym, żebyś zawsze go miała przy sobie.
A na pewno będzie.
Na pewno będzie, bo my też tam dwa słowa i dwa... My tam umieściliśmy z siebie.
Umieściliśmy cząstkę siebie.
O, pięknie. Tak, żebyś wiedziała, że czas przemija, <laughs> czas przemija, no a my jesteśmy fajni.
Ale to tak niedosłownie. Nie odcięliśmy sobie niczego. Czy mogłoby być to ciekawe?
A, zo- a żeby cię tak y, zachęcić, to zobaczysz. Przyjechały do, do Poznania, przyjechała i zobacz, już podrywa tutaj, bo facet miał gitarę, nie? Zresztą.
Wszystkiego najlepszego, Sylwia!
Wszystkiego najlepszego, Sylwia.
Nie, muszę się napić.
Andrzej.
Nie, nie Andrzej. Napić się muszę. Dobre. A więc tak. Ogólnie widać mnie, nie widać. Ludzie, słyszycie mnie? Nie słychać mnie. Bo nic nie mówię właśnie. Aczkolwiek generalnie jest ściana taka o biała. A ty, ty, nie, ty nie nagrywasz. Nie, nie nagrywasz. Nie! Dlaczego to nie miało tak być? Ja miałem później życzenia składać. A ty mnie tu w konia robisz? A miało być tak. Miałem tu sobie stanąć, no nie? I tak. Wszystkiego najlepszego w ogóle i w ogóle. Albo nie. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Szesnasty.
Wszystkiego najlepszego dla Sylwii z okazji urodzin szesnastych w dniu urodzin. Albo tak. Najlepszego z okazji urodzin. Albo nie. Ale to miało być później, a nie teraz, bo ty mnie tu teraz nagrywasz. A to miało być później, ja tu chciałem później tak przyjść. Tu trzeba ścianę wyczyścić, bo tu jest brudno, miałem się wody napić. To woda się kończy. Chwileczkę. Hello! Będę kończył. Nie lubię was. Ale wszystkiego najlepszego. Pa!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A to Sylwia!
Na pewno.
Wyślę ci życzenia dla Sylwii.
No.
Że wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
No.
No.
Tylko mówię.
Dobra, mam wyjebane.
Dobra, już?
No, chcielibyśmy ci życzyć najlepszego, zdrowia, słodyczy, uśmiechu, Najskrytszym marzeń.
wszystkiego dużo szczęścia, pieniędzy, pogody ducha, spełnienia marzeń. Życzy i Damian.
Lusia Z okazji twoich urodzin!
Wszystkiego najlepszego, Sylwia!
Sto lat, Sylwia!
Wszystkiego najlepszego, Sylwia. Sto lat.
Wszystkiego najlepszego, Sylwia!
Najlepszego, zdrowia, szczęścia, Sylwia.
O! Ale mi zajebałaś po żebrach. Sylwia!
Wszystkiego najlepszego.
Żeby cię żebra nie bolały. Masakra. Zdrowie, nie? Sylwii.
Zdrowie, Sylwii.
A ty jeszcze ile? Pięć lat? Powąchaj chociaż.
Idź wyłącz.
Sylwia! No.
Wszystkiego najlepszego, Sylwia! Sylwia, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, wielkiego tortu i udanych urodzin. Wszystkiego najlepszego.
Życzę Ci wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Bardzo Cię pozdrawiam, Sylwia. Sylwia.
Najlepszego, Sylwia. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłości, no i ogólnie wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Cześć Sylwia, słuchaj, ja bym Ci chciała życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, super chłopaka i przede wszystkim tego, żebyś się dobrze uczyła. No i ogólnie wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, Sylwia.
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego, Sylwia.
Wszystkiego najlepszego i spełnienia najskrytszych marzeń.
Dobra, na koniec filmiku chciałabym Ci życzyć wszystkiego najlepszego i prezent już dostałaś, także wiem, że się cieszyłaś. Potem wrzucę filmik z tego, jak dostałaś wszystko i jak się tam cieszyłaś, tak dalej, tak dalej. Eee, dzięki za wszystko, co dla mnie zrobiłaś i wszystkiego najlepszego. I nie tak, nie tak, nie tak życzę wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia i słodyczy. Nie tak życzę.